Cześć wszystkim, witam Was w unboxingu. Wracamy do itzy Born to Be. To jest ta wersja Limited, Special, nie wiem, jedna była chyba Vampire, a druga Born to Be. Coś w tym stylu. <laughs> I mamy po dwie sztuki i błagam Was, wszyscy razem, manifestujemy Yunę, bo to jest album, z którym ja zawsze mam takiego pecha. Nigdy nie trafiam na Yunę <laughs> i potem nigdy nie mogę zdobyć Yunę. Jakby z poprzedniego albumu dalej mi brakuje tych specjalnych kart. Mam tylko te takie, powiedzmy, fotokarty, ale nie do końca, to takie konceptowe zdjęcia, że anioł jedno, a drugie to nie pamiętam już nawet, jak wygląda, ale fotokart jako fotokart nie mam z tamtego albumu i nie mogę ich dostać, jakby crazy. Także bogowie JYP, <laughs> błagam was, dajcie mi to, czego potrzebuję. Także chyba zrobimy tak, że najpierw obejrzymy sobie jedną, potem drugą, karty zostawimy na koniec i obejrzymy karty na samym końcu z wszystkich. Dobra, tak wydaje mi się, że będzie fajnie. Także otwieramy. Ja spróbuję nie zobaczyć tych kart. <laughs> O nie! Czemu? Jeszcze tego nie otworzę ładnie, żeby ten... Jakby why? Jak mam to otworzyć? Ten poprzedni też był tak zapakowany, jakby czemu? Nienawidzę tego. Chociażby mógł być ten taki psz, jak w Le Sserafim. Dobra, potrzebujemy ostrza. Musimy przeprowadzić operację, ale chyba muszę to zrobić poza kamerą, bo żebym nie przecięła czegoś, co jest w środku. Matko święta. Bogowie JYP, czemu? Czemu to brzydko wygląda? Aj, tam z nimi wszystkimi. Okej, chyba udało mi się nie przebić się do środka. Rozcięłam to ostrzem. I wyciągamy. Nie wiem, gdzie będzie fotokarta. Bo czuję, że są dodatki jakieś tu od spodu luzem. Okej, coś jest w środku. Zajrzę, ale chyba to nie jest fotokarta. Okej, fotokarta też jest, ale nie widziałam jej. Okej. Dobrze, oh my gosh. A, bo to chyba nie jest photobook, tylko to takie pocztówki, ale jeju. Ale ja w ogóle nie pamiętam, jak ten album miał wyglądać. Dobra, czyli wszystko jest jakieś jeszcze wymieszane. Dobra, nie wiem, what's going on. Tak się prezentuje jedna z nich. Uwielbiam ten koncept, podoba mi się. I w ogóle cieszę się, że Yuna w tym comebacku ma tutaj takie, powiedzmy, nie wiem, czerwonawe włosy. Bardzo mi się to podoba. Ale w ogóle wizualnie to jeden z moich ulubionych chyba konceptów itzy.
O, nice. Fajnie wygląda. Tu mamy grupową. Uuu, to jakie jest fajne. W ogóle jakie fajne jest takie wykończenie, ale takie matowe. Fajnie wygląda. Ogólnie przyznam się, że wolałabym mieć photobook, <laughs> ale okej. Jeszcze nie otwierałam photobooków, jeszcze czekam na zamówienie, więc tam na pewno będą photobooki, ale jakoś no nie wiem. Photobook to photobook, <laughs> prawda? Ale i tak te zdjęcia są mega ładne. Tu będzie jakiś plakacik. I kogo mamy? O! Jedzi! Pięknie wygląda, fajnie. Chociaż to zdjęcie ma taki efekt trochę taki rozmazany jest jakby. Przynajmniej twarz jest taka, wiecie. Chociaż na kamerze wygląda, jakby była bardziej w fokusie niż w prawdziwym życiu, ale okej. Okej, mamy plakat duży. A, w ten sposób. Nie podoba mi się. <laughs> W sensie, jakby na każdej części jest po prostu zdjęcie jednej z nich, ale jako plakat bym tego nie powiesiła na ścianie. Bo wygląda to dziwnie. Ale okej. Tutaj mamy po prostu z drugiej strony teksty. Ta strona mi się podoba, ale tamta nie. To nie był dobry pomysł, ale okej. Kolejny plakat chyba? Z tej strony tak wygląda trochę jak jakiś papier do pakowania prezentów. O, grupowy, okej. Wszystko to ma takie wykończenie jakby ala matowe, ale jednocześnie to jest takie w dotyku śliskie, nie wiem. Ale podoba mi się. Takiej w ogóle dobrej jakości, grubsze to jest. Okej, nice. Dużo plakatów jakoś. Ale okej. Teraz mamy coś takiego ala pocztówki, tylko to totalnie nie są pocztówki. Bardziej jak zdjęcia w dotyku są. Także zobaczmy. Okej, takie grupowe zdjątko, ładne. I kolejne grupowe też bardzo ładne. I została nam płytka. A, no powiem wam. Wiecie, że ja uwielbiam płytę i uwielbiam, jak są fajnie, tak ciekawie zrobione. No tu mamy po prostu itzy, te logo Born to Be i taki efekt.
Holotęczy. Przynajmniej jest w folii, to chociaż doceniam tyle, bo w SM te takie wersje poster są bez folijki. Także no jestem w stanie docenić tyle. W ogóle, no nie widzę jeszcze, czyja to jest karta, bo jest tyłem i nie ma podpisów na nich ani nic. Ale czy to nie miały być przypadkiem dwie karty? Ewidentnie jest jedna. Okej. <laughs> Może mi się pomyliło. Bo przy tylu dodatkach, ale wydawało mi się, że powinny być dwie. No ale dobra, otwórzmy sobie teraz czerwoną, a potem zobaczymy dodatki od nich po prostu. Czas na kolejną operację, bo JYP nas nie lubi i robi albumy, które trzeba ciągle niszczyć. W sensie, dobra, nie ciągle, ale te wersje po raz kolejny są w taki sposób zrobione, że trzeba to rozciąć. Jakby, come on. <laughs> Ale przejdźmy najpierw do tych zdjęć. Też czarno-biała jedna strona, tylko inny kolor i inny koncept z tyłu. Ale wyglądają ładnie. Chociaż no, tak jak mówię, ten pomysł takich tych kwadratowych, dużych zdjęć osobiście jakoś tak średnio mi się podoba. <laughs> Wolę jednak taki photobook standardowy, ale na pewno można fajnie to wykorzystać do jakiejś dekoracji. Ale te zdjęcia, co są tutaj z tej strony, to nie jest akurat mój ulubiony koncept. Tamten mi się bardziej podoba. Tu grupowe. Fajnie, że każdy z nich ma w tej comebacku zupełnie różne włosy. To mi się podoba bardzo. Teraz będą te grupowe. Nice. Uuu, to mi się mega podoba. Pięknie Yuna wygląda. To też jest bardzo ładne, takie zbliżenie. Bardzo mi się podoba make-up, który ma na sobie. Ale jakoś w tych włosach w ogóle wygląda dla mnie totalnie inaczej, <laughs> jak nie ona. I tutaj mamy to zdjęcie. Też pięknie wygląda. Potem plakacik mini. Uuu, omg! No mówię wam, że ona dla mnie nie wygląda jak ona <laughs> w tych różowych włosach. Ale w ogóle ten outfit, nie widziałam tego zdjęcia, wow, ale mi się mega podoba. Super wygląda. Chyba sobie wieszę go tam do ściany. Znowu mamy te teksty piosenek. Co prawda inne zdjęcia, to ten look jest mega, mi się podoba.
Ale no nie podoba mi się po prostu ta część tego <laughs> plakatu. Kolejny plakat grupowy. No ten look mi się w ogóle nie podoba. W sensie nie, że w ogóle, ale no nie jest mój ulubiony. <laughs> Ale okej. Taki skórzany bad girls i w ogóle. <laughs> Nie mój vibe. Te zdjęcia pocztówkowe grupowe. Uuu, fajnie wyglądają. Okej, nice. Dziwne, że nie ma takich wersji jakby ich solo, tylko... A, i tu mamy taką samą płytę, tylko z takim czerwonym efektem. Okej. Dobra, ja teraz otworzę szybko te pozostałe i sobie je przejrzymy. Okej, jeśli chodzi o dodatki, to nie ma między nimi żadnych różnic. Jedyne co to są te plakaty solo. Tutaj mamy Chaeryeong. Też mega wygląda fajnie. Szkoda, że Yuna się ogólnie nie trafiła, ale spoko. Ogólnie mega ładne są te plakaty i te outfity, mam nadzieję, że będą w photobooku uwzględnione. Także to jest jedno. I druga, no ogólnie tutaj się trafiła powtórka. Ale gdyby to nie była powtórka, <laughs> to byłby inny. Także tak to się prezentuje. No i przechodzimy do kart. Zacznijmy od tej niebieskiej wersji. Jedna ma taki tył. 3, 4. O, bardzo pięknie wygląda, aczkolwiek nie jest to Yuna. <laughs> Oho. Jakby czemu? JYP, czemu mi to robisz? O, może uda się wymienić, mam taką nadzieję. Bardzo mi zależy. Jeśli ktoś ma Yunę. <laughs> O, czemu? Czemu ja mam takiego pecha do tej wersji totalnego? Ale dobra, jeszcze mamy 3 szanse. Jakby na 4 karty chociaż jedna powinna się trafić. Tutaj mamy tą drugą kartę. 3, 4. O, mamy komplet, ale no nie tej osoby, którą potrzebujemy. Ale też bardzo ładnie wygląda. Ładna karta. Ogólnie obie bardzo mi się podobają, ale <sighs> niestety nie tego szukaliśmy. <laughs> Dobra, ale może czerwona. Czerwona wersja czuję. Czuję, że to będzie Yuna. Okej. <laughs> 3, 4.
No nie jest to Yuna, ale karta jest mega urocza. Ja w ogóle nie widziałam tych kart z tego albumu. O. Z chęcią bym ją zatrzymała, ale no zbieram tylko Yunę, nie mogę. Nie mogę nic zatrzymywać innego, bo będę chciała inne karty, a jakby nie mam czasu <laughs> już na inne karty. Dobra, ostatnia, ostatnia, uda się. To jest ostatnia, tak wygląda tył ostatniej. Czuję, tam zdecydowanie jest Yuna, prawda? Śmiesznie by było, jakby się znowu trafiła druga karta. Jakby byłyby dwa komplety. Tyle, że nie te, których potrzebujemy. 3, 4. <laughs> Nie, ale fajna jest ta karta. Chociaż mi przypomina jakąś kartę. Ktoś z Aspy miał coś w tym stylu kartę, nie wiem. Ale ładna. Podoba mi się. Ale no niestety nie jest to Yuna. <laughs> Najwyraźniej nasze szczęście, jeśli chodzi o Yunę, w tej wersji się nie zmieniło. Yuna dalej nam się nie trafia. No ale dobrze. No może uda mi się wymienić. Jakby i tak jeszcze trzymam się tej myśli pozytywnej, także zobaczymy. Ale dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!